Witam. Dzisiaj mamy czternastego marca w Wielkopolsce dwa tysiące dwudziestego piątego. Pierwszy raz chyba tyle śniegu jest od kilku lat. Z dziesięć piętnaście centymetrów napadało wczoraj. Wczoraj o tej godzinie to nie było w ogóle śniegu. A jak wieczorem zaczęło padać, to do jedenastej tyle napadało. Akurat będzie pasować na te mrozy, które nadchodzą. System korzeniowy będzie przykryty. Ja jestem w trakcie cięcia czereśni, praktycznie je kończę. Miałem kilka dni zabrakło, żeby skończyć. To są stare odmiany jeszcze. Rivany, Wegi, Burlaty i tak dalej. Środki tu poprzecinałem dosyć mocno piłą, żeby były prześwity co najmniej na półtora metra pomiędzy w środku. Metra półtora. Trochę poskracałem na wysokość, te grubsze powycinałem. No ale specyficznie się tnie takie starsze drzewa prowadzone w takiej formie naturalnej. Widać, że trochę tych gałęzi leży pod spodem. No i teraz kończę tu młode nasadzenia, które tu prowadzę na, powiedzmy, ala wrzeciono. Teraz już też tu praktycznie kończę. Trochę tu zawsze którąś grubszą muszę wyciąć. Trochę poprzerzedzać. Jak to wygląda po przycięciu. To zbytnio nie widać. Ale są i owoconośne, i młode pędy są pozostawione. Stare staram się wycinać. Grube też, tak żeby to drzewo ciągle było odmłodzone. Tu mi zostały faktycznie trzy czy cztery rządki. Trzy rządki faktycznie, nawet jedno już tam jest trochę, dwa rządki ruszone, te grubsze powycinane. No i śliwki. Śliwki dosyć mocno odbiły w tym roku. U nas w ogóle tamten sezon to był mocno intensywny, intensywny pod względem opadów. Deszczu nie brakowało cały sezon. Tu jest lapotika. Ją widać, ma tu tych pędów takich, tych wilków trochę jest. Ale się bardzo fajnie szybko tnie. Bardzo przyjemnie. Dużo lepiej mi się je tnie jak na przykład Amersy czy Prezydenty. Także zima zawitała do Wielkopolski. Na szczęście śnieg spadł. O, tu zostały mi jeszcze trzy rządki. E, trzy połówki faktycznie nieobcięte. Tu jest kordia i tu techlowane. Także tutaj też którąś grubszą będę musiał wyciąć. No i tu pomiędzy drzewkami widać, że nie ma przejazdu, prześwitu pomiędzy. Także tu prześwity porobię. Trochę tu poskracam. Może nie o jedną trzecią, no może o jedną trzecią. To drzewo trochę niższe zrobić. Tu już jest obcięte z boku.
Także widać różnicę. Także tak to wygląda w Wielkopolsce czternastego lutego. Pozdrawiam.